Trzeba było dotrzeć do tej szkoły. A to nie było wcale takie łatwe, dlatego że to miasteczko leżało tak na uboczu dróg takich ważniejszych, komunikacyjnych i dojazd był bardzo utrudniony, a przecież autobusy nie kursowały, kolej tam nie dochodziła. Najbliższa kolejka wąskotorowa była od nas 6 kilometrów. Trzeba było do niej dojechać, więc czym dojeżdżałam? No, rodzice po prostu załatwiali wóz, konia, woźnicę, jakiś gospodarz, prawda, wypożyczył wóz, zawiózł mnie tam na dworzec tej kolejki wąskotorowej, to tam dworzec, taki przystanek. Stamtąd jechałam ponad 40 kilometrów tą wąskotorówką do Włocławka. Tam się przesiadałam na prawdziwą kolej, to znaczy już prawdziwą koleją jechałam i do Chełmna. A więc wóz, wąskotorówka i prawdziwa kolej. Tych przesiadek było dużo. No a kiedy przyjeżdżałam do domu na jakieś ferie, wakacje, no to już limuzyna <laughs> stała na przystanku, gotowa, żeby mnie zabrać i przywieźć do domu. Zawsze się starano, żeby tam położyć jakiś kocyk na tym siedzeniu i tak było. A zimą pamiętam, bo to tak się wiąże trochę z tym, powiem, no to już moja mama przechodziła wszelkie możliwości i pomysły miała niesamowite, bo tak dbała o swoją córeczkę, żeby się nie przeziębiła, bo ja byłam dzieckiem słabym takim, dbano się o moje zdrowie, o moje życie. No więc najgorzej było wracać po wakacjach zimowych, po Bożym Narodzeniu, właściwie po Trzech Królach się wracało do szkoły. Były w tym czasie bardzo srogie, ostre zimy, no niesamowite, zaśnieżone drogi, zwały takie tego śniegu po obu stronach drogi. No i jak teraz jechać 6 kilometrów w taki mróz na wozie odkrytym do kolejki? No więc mama znowu wypożyczała wóz wymoszczony słomą, a jeszcze żeby na koniec przynosiła pierzynę, przykrywała mnie, a ja taka w tym skulona na tej słomie pod tą pierzyną jechałam do szkoły. Moje dzieci często mnie proszą, żebym ja im o tym opowiedziała. No bo to było rzeczywiście, no, ale to z drugiej strony świadczyło, że człowiek zrobiłby wszystko, żeby sobie, no żeby osiągnąć cel, jaki sobie postawił. A ja chciałam się uczyć dalej, chciałam poznawać świat i zniosłabym wszystko, co tylko i znosiłam, bo przecież były różne sytuacje.